Ja w to nie wierzę, ja chyba płonę. Taką dziewczynę chcę mieć za żonę. Usta czerwone i oczy czarne. Wiedziałem, ona serce mi skradnie. Ja w to nie wierzę, ja chyba płonę. Taką dziewczynę chcę mieć za żonę. Usta czerwone i oczy czarne. Wiedziałem, ona serce mi skradnie.
Cześć, siemano, witam serdecznie już po świętach. Zaczynamy kolejny dzień. Więc lecimy dzisiaj z uprawą pod cebulę i fasolę. Mamy 11 kwietnia, przed 10 albo po 10 już. Także tak to wygląda. Oczywiście samuś w agregacie. O. No dobra. Jedziemy z uprawą. Jedziemy z uprawą, słuchajcie. Tu raz i do góry i mamy koniec. Coś mi gaśnie. Muszę trzymać zawsze. Jakby miał zgasnąć, to by nie zgasł. Tu się tam mu podkręcić. No tak, <clears throat> Kolejna część vloga już na koniec podpowiednia. No tutaj jak widzicie cebulę wszelkiego rodzaju. Wszelkiego rodzaju, bo w tym roku rodzice kupili jakąś snowball biała. Jest tutaj jakaś czerwona z tego co widzę. Niestety nie wiem jak się nazywa, bo nie piszę. I tutaj ta zwykła taka, <clears throat> czyli jest taka żółta, czerwona i biała. Także zobaczymy jak to wyjdzie. Idę zrobić rzędy, bo jeszcze nie zrobiłem. Także tak to wygląda. No tutaj rozstaw będzie co 40, tak jak przy burakach, czyli jedziemy tymi. To samo zrobiliśmy, że będzie też ziemniak posadzony w tym roku na tych odległościach, czyli co 40. I tak to wygląda. Także dobra, bierzemy się do roboty, bo już trochę coś tam zaczęło opadać. Ale wiecie jak to jest. Człowiek w domu to zaraz mnóstwo spraw do załatwienia tego wszystkiego. I tak wyszło, że wyszło. Że znowu jestem w plecy. Ale cóż my zrobimy? Dobra, kajże są moje rękawiczki. Rękawiczki moje są gdzieś tu. Tu gdzieś chyba były. Czy ich nie ma? Nie ma. W mordę jeża. Dobra. Bronowałem jeszcze przed właśnie makierą. Zobaczcie jaki piękny czosnek. Poszła pierwsza dawka. Już na, że tak powiem, łeb. Bronę wezmę. Zobaczcie jak ładnie ziemię przesuszyło. Ale w rządkach nie. Przesuszyło jeszcze. Na GPS trochę szwankuje. Trochę GPS szwankuje. To się podciągnie tam. Będzie luks.
Okej. Są zrobione rzędy. Zaczniemy sobie od odmiany żółtej, czyli tej zwykłej odmiany, bo jest jej najwięcej. Także tak to wygląda. Dzień dobry, nie mam żadnego noża. Uda się może tak. Myślę, że głęboko nie jest do tych 5 centów, jest dobrze. Zobaczcie, jaki piękny czosnek. No normalnie rewelacja. Poszedł do góry pięknie. Tak jak sobie tego życzyłem. Tu. Normalnie. Ale pachnie. Dobra. Sadzimy cebulkę. Białe skarpety na pole. To bogatemu zabroni, nie? Nie wiem, będziemy ją chyba wałować. Chociaż cebula nie powinna być wałowana. Cebula się szybko sadzi, więc myślę, co 2, 3 do 5 odstaw jest pomiędzy nimi. Uj, jakoś pojebicznie wyjdzie. O, już jestem prawie na połowie. Dobra, załaduję sobie w kieszenie. Dobra, witam po przerwie. Jadę trzeci rząd, już tutaj odmianę czosnkową.
Tak to wygląda. No, zostało trochę, może będzie tak, że mogę nie dojechać, ale myślę, że dojadę. No, odstępy nie są duże, 2-3 centy od siebie. No i tak, pierwszy rząd kończy się tutaj. Dotąd. Wtedy jest drugi czerwonej. Czerwona kończy się dotąd. O, gdzieś. A to czekajcie. Aha, to na przodku. Tam na przodku. Okej, tu. No i dalej biała, czosnkowa. Idzie także akurat trzy rzędy. Więc elegancko teraz bardzo dobrze o nią dbać i będzie przepięknie. Wałujemy sobie ziemniaczki. Tak to wygląda po przejeździe. Tak to wygląda z tyłu. Powoli sobie jadę, niech ubije to dobrze. No, a wałowanie ziemniaków robię dlatego, żeby troszeczkę zagęścić tą ziemię, wyrównać te gliny. Tak staram się, żeby to było 3 dni po zasadzeniu, po zrobieniu właśnie letniej, żeby to ładnie ten, czyli jeszcze gdzieś tam w sezonie, tak za 2 tygodnie, jeżeli jeszcze nie wyjdą, to się jeszcze powałuję wtedy, tak to wygląda. No a tutaj zobaczcie, jechałem rano, tam też i zrobiłem też już pod masę, także tak to wygląda, nie?